Cześć, nazywam się Kostek, a to jest... Zagrajmy w The Suffering. Jest to FPS łączący takie klimaty jak Silent Hill czy Resident Evil. No i właśnie z tego powodu postanowiłem w niego zagrać. Myślę, że będzie ciekawie. Będzie to zagrajmy w, zupełnie na ślepo. <laughs> I've <First laughs> seen game this. No, so, so. I still have. I swear, Abbott's full enough already. <laughs> At least when you escort an inmate to death row, you know he's scheduled to get what he deserves. Ernesto, you can really be a jackass. You know that. you hear what this one did? I don't want to know. And you know when he I He beat his ex-wife to a bloody pulp. Killed her with his fists. Look, I said I didn't. Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window. Don't ask me to cry for him. Inmate. Is this true? Oh, he won't say. Claims he blacked the whole thing out. <laughs> a likely story. The needle's too good for him. Filthy inmate. They should all die. Willie's bed isn't even cold yet, and already they brought in a new guy. I heard he killed his old lady and kids. Sick motherfucker. Be quiet, you jerry curled fool. Don't you know who that is? Why should I? That's Tork, the man himself. Word is he sheared half the Aryan Brotherhood over at Easton. So fucking what? I can understand a guy killing his old lady, but he popped his kids too. Motherfucker deserves to be strapped down and dosed. You believe what the COs tell you, slick? You don't know shit about the man. I'm telling you, what I heard, he's all right. That cocksucker's not gonna be all right for long. if He's in the row with the rest of us short timers. Shut your crack ass, goose. Man's due respect. You show him respect. I decide who I respect, shit boy. Don't you go telling me. Down in there. Some of you want to go back on the low? I didn't think so. Hey, you. Yeah, you. Neighbor. Nice to meet you. My name's Floyd. How long you got till your turn on the table, huh? Y'all out of appeals? Your lawyer fuck you. I read about your trial. They got no witnesses. All circumstantial evidence. No one knows what really happened, but you. But you can't remember a thing. Is that right? Best not to listen to him talk. Floyd's a degenerate parasite. They should have slapped the cuffs on him coming out of his mama's. At least tongue. I know Jesus is with me, man. Whatever I've done, the Reverend says Jesus has forgiven me. Will you shut the fuck up, you baby raping, sodomizing sack of shit? I was just asking the man a question, Goose. Whoa. What the fuck shit. is this? Shit? It's an earthquake. Fuck. What the hell is going on? The C.O., you gotta let us the out. We're still humans, man. The whole we fucking got place is coming down. Sweet Jesus! What the hell is that? Slick. You okay, man? Is the prison collapsing? Are we sinking into the ocean? See CEO! What the hell's going on? Slick. What in the fuck just happened? Slick. Slick. Goose. You still there? Yeah. I'm still here. And it wasn't me. If that's what you're thinking, I didn't touch that. What was that? Goose? For fuck's sake, what's going on? I was close. I thought we were done for. We gotta get out of this shit can before it collapses. Shit. There's something in here. It's in here! Help me! No! Mm. Okay, jeżeli dobrze zrozumiałem... oh, mm. to nazywam się Tork. I zabiliśmy rodzinę, choć tego nawet nie pamiętamy. Dobra, zaczynamy. Co to jest ciekawego? Może jeszcze sprawdzę dokładnie tę celę? Tak, znajdujemy się w więzieniu, i e, ma być na nas miał być na nas e, wyrok śmierci. Z, jak to powiedzieć, skądś to wziął. Wszystko jest pod kontrolą, jakoś tego nie widzę. Okej, okay. coś tu spadło, zobaczmy. To jest chyba nowy. Use mouse, one to attack, dobra. Tutaj już chyba więcej nie ma. Gdybym podszedł bliżej, chyba bym dostał z tych drzwi zobaczymy co jest tutaj Co to było? Czekamy na ciebie dobrze Ok, użyj no powiedzmy Alta, żeby popatrzeć na monitory. Ok, sprawdźmy mhm. To są te cele. przecież tutaj byliśmy OK, jest to coś ciekawego jeszcze. Czyli, praktycznie, a o tym robi się prawie wszystko. Baterie do... Flashlight, flashlight. Do latarki, dokładnie. Co to jest? Jakiś przycisk chyba? Otworzyła nam się cela. Sprawdzimy, co tam jest. Xombium bottle. Co to może być? Xombium? To chyba... Aha! Apteczka chyba. Bo tutaj po prawej... Pojawiła nam się jedynka. Było zero. Dobra, idziemy dalej. Ale trzeba to Czyli praktycznie wszystko robi się w tej grze Alden. Gdzie pierwsze. Dobra, już idę. E. Może jednak nie. Dziękuję, że mój przyjedzie do licha. Myślę, że jestem podstawą na świat. Nie przeszkadzaj mi się! Nie! Łoń! Nie ciekawie jesteśmy upieczeni krwią. Co teraz? Zamknięte. Łoń! Ja Powiedziałem, że mamy przyjść tutaj wejść. Dead House Map. Użyj G, aby użyć, sprawdzić mapę. Dom Śmierci, ciekawa nazwa. Okej, okay, jesteśmy w Control Station. I nie mam P pojęcia, gdzie mamy iść. Dobra, idziemy dalej zwiedzać. Znowu baterie do latarki, ale latarki nie mamy. Urgent note. Jak mam to sprawdzić? Co to było w ogóle? Dobra tam się przyda? Następny przycisk? Dobra, idziemy tu A może jeszcze sprawdzę, co jest tutaj? Aha. Zamknięte. Co to było? O, może. Przerażające dźwięki. Dobra, idę tutaj Checkpoint Coś się będzie działo Okej, okay, najpierw prawo Zamknięte Tutaj Au Ninja. Wow, dobra. Nie jestem, nie byłem na to przygotowany. Dalej, dalej. Jest. No, nie było to trudne. Tylko teraz jesteśmy jeszcze bardziej. Wow, wow, wow. shit. right now i'd prefer a murdering scumfuck from the road to one of those monstrosities Not we after. got a better chance to survive if we stick together but you will do exactly what i say or i will punch a hole in your sorry ass got it Calm down, Don't he he when i've seen best these die. bastards spawn before us back the fuck off and when i've yeah, seen yes these bastards spawn prefer to stay in the dark go get a flashlight That's from the